Panie marszałku, to bardzo duża pomoc, szczególnie dla takich małych społeczności, małych miasteczek jak Boguszów-Gorce, ponieważ prawie milion złotych trafi tutaj na rozwój sportu. W takich miejscach to szczególnie ważne.
Tak, to bardzo ważne, bo to nie tylko piłka nożna, ale tutaj e, mamy zapaśników i wiadomo, jest to sport olimpijski, z tego bardzo się cieszę, że są pasjonaci, którzy tutaj własnymi siłami próbują ten sport budować. Klub Heros otrzyma pięćset tysięcy złotych na budowę sali, salki gimnastycznej, gdzie będzie mógł uprawiać sport, gdzie będą dwie maty, gdzie będzie nowy budynek, a gmina zmodernizuje i wybuduje nowe boisko treningowe i otrzyma na to czterysta tysięcy. Wcześniej jeszcze Heros otrzymał również na remont swojego obiektu czterdzieści tysięcy, czyli w sumie dziewięćset czterdzieści tysięcy, czyli prawie milion złotych trafi do mieszkańców Boguszowa Gorce.
Każdy, kto obserwuje samorząd, każdy, kto obserwuje Urząd Marszałkowski, widzi, że coraz więcej tych pieniędzy trafia właśnie do sportu. Dużo się dzieje na Dolnym Śląsku.
Tak, bo uważam, że poprzez sport po pierwsze odciągamy dzieci i młodzież od komputerów, od, mamy też problem oczywiście z otyłością dzieci i młodzieży. I drugie, co jest bardzo ważne, też sport powoduje, że społeczeństwo jest dużo zdrowsze na przyszłość, więc dla nas, dla mnie jako marszałka odpowiedzialnego za sport jest bardzo ważne, żeby dzieci i młodzież odciągnąć od, od komputerów i e, dać im szansę na zdrowe e, życie poprzez uprawianie sportu.
Dwie inwestycje w Boguszowie-Gorcach powstaną dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego.
Tak, to prawda, to są dwie ogromne inwestycje, bo tutaj niespełna milion złotych zostanie przekazany e, niemalże do gminy, tak? E, za pośrednictwem gminy do klubów sportowych. E, to jest kwota czterysta tysięcy na boisko treningowe przy głównym boisku trawiastym. No, tutaj niestety przy budowaniu tego boiska z naturalną nawierzchnią zabrakło, nie wiem, czy pomysłu, czy ktoś nie zwrócił uwagi, że boisko z naturalną nawierzchnią ma pewne ograniczenia. Można z niego korzystać tylko w określonych warunkach pogodowych i w określonym czasie. Więc uniemożliwiałoby to tym młodym piłkarzom treningów. Musieliby szukać po prostu innego miejsca, czy, czy przyjeżdżać do, do Boguszowa na, na górę parkową, bądź szukać gdzie indziej, jeżeli te, te, ta płyta boiska by była zajęta, więc no, nie mogliśmy dopuścić do takiej sytuacji, żeby nasze dzieci, tak, z Gorc nie miały możliwości trenowania u siebie, tak, zaraz przy tak pięknym boisku. Więc podjęli, podjęliśmy kroki za pośrednictwem właśnie radnych z sejmiku, którzy przed chwilą mieliśmy okazję ich gościć i też za tak naprawdę Z, dzięki marszałkowi, który, który tym sportem żyje, który jak tylko przekazaliśmy mu takie informacje, od razu, od razu nas zrozumiał, w czym leży problem i, i spojrzał na nas przychylnym okiem. Mogliśmy wystartować w konkursie, no i udało się, są środki dla, dla gminy, dla tych dzieci tak naprawdę z dzielnicy Gorce, z czego bardzo się cieszymy. Drugi projekt Heros, jeżeli chodzi o klub Heros, to, to jest bardzo prężnie działający klub, który niejednokrotnie już występował też o środki do Urzędu Marszałkowskiego. Teraz największa inwestycja. Gmina przekazała klubowi działkę, która znajduje się w dzielnicy Kuźnice, na którą za chwilkę podjedziemy oglądnąć. No i teraz trzeba tam na tej działce przystąpić do budowy, więc pół miliona, bardzo fajna kwota, moim zdaniem wystarczająca, żeby zacząć tą budowę, no i żeby ten klub mógł się dalej rozwijać.
Cieszę się z tych wydarzeń tutaj, które się dzisiaj odbyły. Ważnym jest, żeby sport amatorski mocno się rozwijał. Wszyscy doskonale wiemy, w jakim stanie jest kondycja fizyczna naszych dzieciaków. Jest bardzo źle, tak? I każda taka inicjatywa poparta jeszcze przez Urząd Marszałkowski jest naprawdę czymś wielkim, czymś fantastycznym dla nas, dla rodziców i dla dzieciaków.
Pani radna, czy głosowanie w Sejmiku Dolnośląskim nad takimi uchwałami, które potem skutkują budową boisk, budową hal sportowych i ogólnie rozwoju kultury fizycznej dzieci, to jest ciężka praca czy przyjemność?
Przyjemnością, ogromną przyjemnością jest zawsze zasilanie małych klubów w takich małych, mniejszych miastach, wioskach, po to, żeby młodzież, dzieci miały gdzie uprawiać sport, rozwijać się fizycznie. Marzeniem moim jest, żeby więcej godzin W F u było wprowadzone w zajęciach, w, w ramach godzin lekcyjnych w szkołach, żeby właśnie dzieci miały tą infrastrukturę sportową po to, żeby się rozwijały. Myślę, że to bardzo, bardzo, bardzo wpłynie na rozwój przyszłości, na rozwój, na rozwój zdrowotny każdego człowieka, który, tego, który w przeszłości jako małe dziecko, jako młody człowiek uprawiał więcej sportu. Bardzo nam na tym zależy.
Pani radna, pani jest z Wałbrzycha. Wałbrzych posiada infrastrukturę sportową na naprawdę europejskim poziomie, bo takie obiekty jak Aqua Zdrój czy teraz nowy budowany stadion na Nowym Mieście, no to faktycznie to już są obiekty klasy europejskiej. Czy celowanie właśnie ze środkami um, Urzędu Marszałkowskiego w takie miejsce, mniejsze miejscowości, to jest właśnie ten kierunek?
Tak, wszędzie, wszędzie trzeba równolegle trzeba rozwijać infrastrukturę sportową. I tak jak mówiłam wcześniej, i tak, żeby dotrzeć do szerokiej rzeszy młodych ludzi.
Żeby nie tylko młodzież i dzieci z większych miast miały dostęp do, do infrastruktury sportowej, ale także y, społeczność y, z mniejszych miejscowości. Absolutnie jest to bardzo ważne.
Ludzie, którzy tworzą społeczność lokalną, sportowcy lokalni, którzy nie od dziś, nie od kilku miesięcy, ale od wielu lat kształtują tradycję sportową w Boguszowie Gorcach. Ja jestem stąd, jestem z Wałbrzycha i doskonale pamiętam przecież tradycję sportu zarówno wałbrzyskiego, ale również boguszowskiego. Mi się zawsze to kojarzyło właśnie z piłką nożną, boksem, zapasami. Boks może nie był formalnie tutaj, ale też był kojarzony z Boguszowem Gorcami. Także to wszystko było, ale z drugiej strony, jeżeli nie będziemy mieli po drugiej stronie, no nazwijmy to brzydko, ale jednak chyba tak to trzeba powiedzieć, decydentów, ludzi, którzy to rozumieją, to nic z tego nie będzie. Bo jeżeli na miejscu marszałka, który jest znanym raz, że sportowcem, ale też zna, doskonale rozumie potrzeby sportu i organizatorem sportu jest, gdyby był ktoś inny, który nie odróżnia piłki siatkowej od koszykowej, a boksu od zapasów, to byśmy tutaj się nie spotkali, nic by z tego nie wyniknęło. Czyli jakby dochodzenie do ludzi o tej samej pasji może dopiero doprowadzić do finału, takiego jak tutaj, że wreszcie, niezależnie od tego, że jest źle, a może szczególnie dlatego, że jest źle z punktu widzenia finansowego, że doskonale wiemy, że z zasobnością portfeli mieszkańców naszego miasta no nie jest najlepiej, więc tym bardziej, jeżeli i takie inwestycje jak sport, to i tak jest najtańsza promocja miasta, ale też prowadzenie do dobrego wychowania, do promowania zdrowego stylu życia, czyli tak naprawdę to, o co nam chodzi, a czego ostatnio bardzo brakuje, po to, żebyśmy budowali zdrowe i mądre społeczeństwo.
To jest ogromna przyjemność, zwłaszcza kiedy możemy wspierać taką młodzież, jaka jest w Boguszowie Gorce. E, zwłaszcza, że jestem radnym z tego okręgu, jest mi Boguszów Gorce są mi bardzo bliskie, a uważam, że sport, a pracuję w Komisji i Zdrowia, i Edukacji, więc uważam, że i kwestie zdrowotne, i kwestie edukacyjne, jakie dzieci mogą osiągnąć dzięki sportowi, są nie do przecenienia, więc myślę, że to jest najlepsza forma też wsparcia i promocji gminy i w zakresie sportowym, i w zakresie wychowawczym, i zdrowotnym młodzieży. Nie jest to ciężkie, jest to wielka przyjemność pracować na rzecz społeczności, zwłaszcza naszego powiatu i naszej ziemi wałbrzyskiej, jak i regionu Dolnośląskiego.
Boisko treningowe jest nam bardzo potrzebne, bo jak widzimy, zmodernizowany stadion jest z naturalną nawierzchnią.
W naszym tutaj klimacie, gdzie są często opady, po prostu byśmy dewastowali tą nawierzchnię, więc musimy gdzieś trenować i boisko treningowe do tego jest bardzo, ale to bardzo nam potrzebne. Dzięki temu finansowaniu będziemy mieli, że tak powiem, pełnię, pełnię szczęścia, będziemy mieli miejsce do rozgrywania meczy i do trenowania.
Nawiązaliśmy współpracę z klubem, żeby to połączyć i żeby to, żebyśmy byli mocniejsi. No i mamy do tego teraz obiekty i, i jeszcze będziemy mieli jeszcze więcej. To zmobilizuje nas do tego, żeby było, no żeby ta piłka rozwinęła się bardziej niż rozwijała się dotychczas. A, a te, te wszystkie infrastruktury, które, które nam tutaj zafundowali, no to zmuszają nas do działania i żeby te kluby no, pokazały się z jakiejś dobrej strony i no i też, i też jak połączenie to też da to do, że, że no, no i dzieci i nie będzie takiej może rywalizacji na jakimś takim złym poziomie, tylko na takim pozytywnym poziomie. I no i mówię, no, no razem mamy sporo, sporo dzieci w klubie, razem będzie około trzystu osób, no i bez treningowego i bez tych tutaj stadionów, no to byśmy no nie mieli gdzie pograć i także no to, to, to co teraz dostaniemy, to musi nas mobilizować do, do wyższego poziomu.
Panowie, ale to i tak już ogólnie bardzo dobrze wygląda, bo ja pamiętam swoje czasy dzieciństwa, kiedy grałem w piłkę, to często były to po prostu cztery wbite patyki w murawę, które były bramką i nic więcej. Tutaj dzieciaki już naprawdę mają bazę taką, powiem, godną.
My sami graliśmy, my sami graliśmy na takich boiskach, na jakich pan mówi.
Jesteś... Dokładnie.
Wbijaliśmy patyki na łące, tam graliśmy w piłkę przez cały czas. No ale no cóż, to są dawne czasy, tak? Nie tylko nasze miasto, nasza Polska się zmienia, wszyscy się zmieniamy dookoła. Na lepsze, na lepsze jak widać. Tak jak prezes tutaj wspomniał, obiekty mamy, mamy pełnię szczęścia i naprawdę byłoby szkoda zmarnować ten potencjał.
Nic, nic tylko działać, nic tylko działać.
Sami my jako Górnik Boguszów-Gorce niewiele możemy zdziałać. Tak samo sami jako Szczyt Boguszów-Gorce też niewiele są w stanie zdziałać, a jeśli połączymy swoje siły, a łączy nas piłka nożna, jesteśmy w stanie po prostu zrobić więcej. I krok po kroku będziemy tą piłkę nożną budowali tutaj w naszym mieście. Nie od razu. Te kluby jeszcze funkcjonują dalej osobno, jakie oso- jako osobne stowarzyszenia. Nawiązaliśmy ścisłą współpracę. Krok po kroku będziemy nadążali za naszą infrastrukturą piłkarską.
Jesteśmy w miejscu, gdzie za jakiś czas, mam nadzieję, że niedługi, powstanie nowa sala zapaśnicza. Nie będzie tylko miejsce po to, żeby trenować zapasy, ale będzie to miejsce, mam nadzieję, dla wszystkich tych, którzy będą chcieli spędzić czas na sportowo. Obiekt, mam nadzieję, będzie wykorzystywany praktycznie od rana do wieczora, a y, programy, które będziemy realizować, to będą uzależnione od nasie, naszej pani Joanny Kołodziej, która nie tylko robi programy sportowe, ale całą masę innych prospołecznych działań. Y, obiekt, który powstanie dzięki głównie Urzędowi Marszałkowskiemu. Ludzie, którzy zobaczyli, że można, a właściwie trzeba organizować strukturę sportową na Dolnym Śląsku i okazuje się, że można to robić też w Boguszowie. Odważyliśmy się pierwszy raz, jako, mam nadzieję, nie pierwszy klub zapaśniczy, na stworzenie programu, projektu z dofinansowania Urzędu Marszałkowskiego. Jest to pierwszy projekt w Polsce, który pozwala klubom sportowym pozyskiwać środki z zewnątrz, czyli od marszałka taka pierwsza pula, pięćdziesiąt procent. Dzięki tym pieniądzom powstanie budynek w stanie surowym, zamkniętym. Pozostałe środki, które uda nam się pozyskać, będą na wyposażenie tego obiektu, ale podstawę będziemy już mieć. Dla nas jest to olbrzymia szansa rozwoju dalszego i szukanie dodatkowych zawodniczek, zawodników, którzy chcą pozyski-, znaczy chcą być na świeczniku Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy i przede wszystkim Igrzysk Olimpijskich, bo tu jest cel, żeby ich wychowywać.